Dzień dobry, dzień dobry kochani. Słuchajcie, nagrałam przed chwilą dla Was moje śniadanie dzisiejsze, ale niestety <laughs> usuwałam inne pliki i usunęłam sobie właśnie to nagranie. Było bardzo fajne, bo no mogę Wam teraz tylko opowiedzieć, bo już śniadanie zjadłam, plik zaginął, więc dzisiaj na śniadanie miałam tosty, to sobie możecie wyobrazić, no ładnie wyglądały, ładnie. Z masełkiem, z mozzarellą i z szynką. I ja sobie jem z majonezem i keczupem te tosty. Już właśnie pochłonęłam, zjadłam i mówię, usunę trochę, wiecie, plików na tej karcie, pousuwałam, usunęłam oczywiście całe moje przywitanie z Wami i całe moje śniadanie. No ale trudno, no czasami tak jest. Mam nauczkę, żeby jak nagrywam, to mm, albo robić wolniej, po prostu usuwanie, albo nie zajmować się usuwaniem plików mm, w tym czasie. Chciałam Wam pokazać, bo tam też pokazywałam właśnie tą przyprawę Knorr do mięs, której sobie chciałam dzisiaj obtoczyć udka z kurczaka, bo dzisiaj, jak pamiętacie, robię sałatkę z zupki chińskiej i robię właśnie udka. Udka będą w tej marynacie. Wiem, że ona nie jest za bardzo ta przyprawa zdrowa, dlatego że ona ma tutaj w składzie, no niestety, nie wiem po co, glutaminian monosodowy. Może dlatego, słuchajcie, jest takie dobre wychodzą te udka. Wiem, że to jest do mięs, wiem, że są przyprawy do kurczaka, ale akurat yy, ja lubię akurat w tej przyprawie do mięs. Dajcie znać, jakich przypraw używacie, czy używacie tej, czy ją znacie, yy, tą przyprawę. Ja używam jej bardzo rzadko, sporadycznie. Raczej jak coś, to po prostu robię w soli, pieprzu, papryce lub w takich innych przyprawach, które nie zawierają tego glutaminianu yy, monosodowego. Ale dzisiaj mówię, no poszalejemy. Jest w ogóle tyle rzeczy też, których nie powinniśmy jeść. Także raz na jakiś czas, jak zrobimy, nic nam nie będzie. I jeszcze Wam powiem, te udka będę dodawała do nich czosnek. Myślę, że ja mam tak z półtora kilo tych pałeczek i myślę, że tak z główkę czosnku fajnie by było dać. Naprawdę są rewelacyjne, jeżeli ktoś lubi czosnek. Ja uwielbiam, to są rewelacyjne te mm, udka właśnie, czy jakiekolwiek mięso, czy karkówka, łopatka z czosnkiem. Zobaczcie sobie, no coś pysznego. A już nie mówię na przykład o kaczce, gdzie kaczka też na przykład pod skórę, czosnek włożony, rewelacja. Takie udka z kaczkiem mam na myśli w tym momencie. No i dobra, będziemy musieli, słuchajcie, jechać do Biedronki. Ja na razie Wam się nie pokazuję, bo jestem jeszcze w szlafroku.
No i będziemy musieli kupić, no zabrakło najważniejszych rzeczy w domu. <laughs> Domyślcie się jakiej. Plus oczywiście trzeba coś tam jeszcze dokupić, jakąś wodę, mleko, coś na śniadanie. I y, trzeba będzie coś do bąbelków kupić do przepicia na dzisiaj, tak? Bo dzisiaj mamy ostatni dzień w roku i mamy zamiar y, uczcić <clears throat> to bąbelkami. E, dobra, kochani, no to będę się do Was odzywać y, później. Na razie. Kawka oczywiście musi być. E, dzisiaj sobie chyba, wiecie co, zrobię e, latte. Latte macchiato, mocną, małą. Wystarczy. O, muszę dolać wody. <laughs> Za mało wody. Dolejemy. Mam czajniczek z boku. Chyba, chyba, <laughs> chyba starczy. Ja tak mówię chyba, bo ja tak, wiecie, żartuję, nie? Jeszcze raz. O, dobra. Kawa się mieli. Tutaj mam ten młynek u góry. O, trzeba będzie dosypać. Tutaj dosypuję sobie i kawka się mieli. No i teraz zaciągam mleko. Dużo tego mleka, powiem wam, idzie przy tym latte macchiato. Powiem wam, że chwilę jak nie piłam mleka, to chyba można schudnąć gdzieś bez nabiału. Nie wiem, na czym to polega. Ale jak nie, nie, właśnie nie używałam mleka, to naprawdę lepiej jakoś to odchudzanie szło. Ale tak jak mówię, no na razie jeszcze ta końcówka roku, dajmy sobie spokój, ale od nowego roku już po szóstego stycznia myślę, coś będziemy wdrażać. Nie wiem, nie wiem, jak mi się to uda. No ale trzeba coś będzie, bo po prostu ja już chyba przybrałam, słuchajcie, w momencie. <clears throat> Ale to wam kiedyś indziej powiem. Albo teraz wam powiem, bo to będzie jedno zdanie. Chodzi o to, że po prostu, wiecie, cały czas się pilnowałam, pilnowałam i nagle po prostu, wiecie, no tak mówię, jakoś straciłam tak motywację, można powiedzieć. Zaczęłam sobie, wiecie, jeść po prostu słodycze, coś tam, coś tam, czego po prostu nie robiłam. Nie wiem, czy ten organizm się po prostu po jakimś czasie, wiecie, domaga. No i zaczęłam jeść te, te słodycze, właśnie tak, nie zwracać uwagi w ogóle na dietę i słuchajcie, zaraz przytyłam. No ale to jest po prostu moment. I teraz to się czuję jak taka, wiecie, byka. No po prostu już mi jest ciężko, tak? Ciężko mi ze sobą. Brzuch już mam taki, wiecie, ogromny, wywalony. No denerwuje mnie to, także na pewno coś będę z tym robić. No bo to chodzi po prostu o moje samopoczucie.
E, dobra, kochani, a i dajcie mi znać koniecznie, jak tam u Was. <laughs> Czy się odchudzacie, czy nie, czy macie to szczęście, że nic nie musicie w tym kierunku robić, jesteście szczupli, bo no ja akurat od siedemnastego roku życia jestem non stop na jakiejś diecie, no oczywiście z przerwami, tak, ale no, no tak Wam mogę powiedzieć, od siedemnastego roku życia, także sobie zobaczcie, ile lat po prostu jest ten mój, no jakby to powiedzieć, no nie, nie chcę użyć jednego słowa, no powiedzmy, no takie po prostu, tak mam, no. Dobrze, kochani, no to zabieram się za moją kawusię.
Co tam, Kiciuś? Kicia? Kitek? Kiciunia? Uuu, przyszedłaś do mnie. O, przyszedłaś. Uuu. A, pasek cię interesuje pani, tak? Pani pasek? O, mój zwierząteczko, tak? Przyszło na pieszczoszki? Przyszłaś, tak? Kto to dzisiaj wyszedł o czwartej? Nie, o czwartej się obudziłam, czwarta chyba dwadzieścia, ty przyszłaś. Ja się przebudziłam. E, już wiecie, z tego po prostu, że ona ciągle przychodzi, się przebudziłam, ale patrzę, nie ma, nie? No i przyszło chyba czwarta dwadzieścia, wypuściłam ją. I później, no niestety trochę wymarzła, bo dzisiaj był przymrozek i jakoś tak się przebudziłam, chyba za dwadzieścia ósma było i ją puściłam. No, ale dziewczyna ma futerko, nie zmarzniesz, nie, Kicia? Masz futerko? O, nie widać cię. <laughs> Muszę cię tu trochę podwyższyć. Masz futereczko, tak? I możesz chodzić po dworze? No. Ale tego nie wolno. To jest moje od aparatu. Ty, laska. No, nie, to proszę zostawić. Kicia. Kiciunia. Nie. Bo ty mi to po... Proszę zostawić. Proszę zostawić to. Słyszysz? Kitek. No dobra, rozłączam się, bo mi tu zgryzie cały, cały pasek.
I jeszcze się chciałam pochwalić, że skończyłam wczoraj książkę. Tak jak Wam mówiłam, dwieście stron przeczytałam w pierwszy dzień, no i skończyłam wczoraj. Nie wiem, ile mi tam w końcu zeszło, nie, nie patrzyłam na zegarek. Ale książka jest rewelacyjna. Jeżeli ktoś lubi właśnie thrillery, to jest tak wciągająca. Słuchaj, nie można się od niej oderwać. To powiem Wam, że rzadko tak mam. Ostatnio no mało też czytałam, przyznaję się.
Ale naprawdę, jeżeli ktoś lubi tego rodzaju kategorie w książkach, to bardzo Wam polecam. A tutaj jest ten mój kominek. Teraz będziecie widzieć tą... Yy, o, tutaj widzicie, jest to pęknięcie, bo tam nie było widać. Ale jedna z Was mi napisała właśnie, że można by to taśmą sobie zakleić czarną, nie będzie widać. Ale powiem Wam, że naprawdę wieczorem yy, to w ogóle nie widać tego. A w dzień no też jest to tak w miarę małe, także nie przejmuję się. I powiem Wam, kominek mnie zaskoczył. Tu mam jeszcze mój yy, ten kalendarz adwentowy, bo właśnie sobie jeszcze chciałam korzystać yy, z tych opisów przy, przy kolejnych, wiecie, yy, przy kolejnych yy, testowaniach kosmetyków. I co Wam jeszcze chciałam powiedzieć? A, że kominek mnie zaskoczył pozytywnie, słuchajcie, bo ja sobie go włączyłam siedemnasta czterdzieści dwa, no nie wczoraj, tylko dnia poprzedniego. I on, wiecie, zaznaczyłam ten timer i sześć godzin, no i on się faktycznie wyłączył. A wczoraj sobie siadłam, właśnie czytałam sobie tą książkę, mówię, o, trzeba by włączyć ten kominek, ale mówię, no na razie mm, nie włączam. Mm, znaczy, no, czytałam po prostu książkę, mówię, a dobra, wstanę, będę tam wstawała, po coś to włączę. I yy, wiecie co? Yy, on się włączył sam. <laughs> siedemnasta czterdzieści dwa, ja patrzę, pyk, on się zapalił. Powiem wam, że no rewelacja, to mi się podoba. Jakiś inteligent, inteligentny kominek. I moi drodzy, kurczaki już zrobione. Tutaj jest właśnie w tej przyprawie obtoczone w czosnku, prawie cała główka, czyli tak półtora kilo tych pałeczek i one tutaj niech się schłodzą, niech z godzinkę dwie, niech się po prostu tak zamacerują w tej przyprawie i później koło czwartej może sobie to wstawię. Dobra, i teraz będę się zabierała, to może sobie nawet już wyciągnę, za te piersi z kurczaka do sałatki. Co ja tu mam? Ogórki. Dobra, muszę to wyjąć, bo nie mam gdzie tego położyć. Dobra, czyli tutaj sobie na razie postawię na parapecie, tu kicia. Nie było nas, słuchajcie, byliśmy w Biedronce, wzięła sobie sama saszetkę i sobie, słuchajcie, ten, sobie koleżanka saszetkę zjadła, tak? Zjadłaś sobie? Wzięłaś sobie, tak? Saszetkę i zjadłaś i resztę Didus dokończył, bo już nie mogłaś zjeść, tak? Taka jesteś. Pani kupiła nowe saszetki, ale ze sklepu zoologicznego pewnie ci pachniało, tak? Pachniało ci? Nie mogłaś wytrzymać? Co? Co powiesz? No nic, pójdziesz sobie spać zaraz, tak? Pani będzie robiła, a ty pójdziesz spać. Dobra, biorę się za te piersi.
Pokroję sobie, umyję najpierw, pokroję i będę smażyć w ostrej papryce. A tutaj wiecie co, w ogóle są te piersi cztery, bo ja wczoraj jedno to pudełko na obiad zużyłam. E, czy ja Wam pokazywałam obiad? Nie, no ale to były, nie, nie pokazywałam Wam piersi, po prostu zrobiłam tradycyjnie w jajku, w bułce. Do tego były ziemniaczki i ten szpinak też zużyłam cały z cebulą, z czosnkiem ja robię. Przesmażam troszeczkę oleju, troszeczkę masła. Filet usmażyłam na oleju i do tego zrobiłam jeszcze aha, taką suróweczkę właśnie z pomidorka i z ogórków kiszonych i do tego cebulka też i majonez, czyli taki wczoraj mieliśmy obiadek, ponieważ właśnie wiem <laughs> stąd ile tu jest tych piersi, bo tu jest, no, to jest w zasadzie kilogram, czyli dwie zużyję do sałatki, a dwie może zamrożę. To jest do trzeciego stycznia. To może sobie jeszcze, wiecie, wyjmę za jakieś yy, dzień, dwa, no żeby tego nie trzymać już tak w tej lodówce, tylko zamrozić. Dobra, biorę się do roboty, bo czas leci. I częściowo sałatka jest gotowa. Co prawda, wiecie co, w przepisie nie ma żółtej papryki, no bo wtedy dajemy tą kukurydzę dla kolorku, ale ja już kupiłam te trio trzech papryk, także dałam trzy. Czekam teraz tylko na tą zupkę chińską, troszkę ją zalałam wodą, na ten makaron. Dodam tą, ten makaron z tej zupki, dodam ten majonez, trzy łyżki, pewnie u mnie będzie więcej. Zobaczę jak konsystencja i e, koniec, i sałatka będzie zrobiona. I voilà, sałatka gotowa, można na imprezkę zabierać. Próbowałam, jest bardzo dobra. E, jeszcze wiecie, fajnie będzie jak ona się przegryzie troszkę w lodówce. E, I jeszcze Wam coś chciałam powiedzieć. Ja tą zupkę, wiecie co? E, znaczy ten makaron z tej zupki e, pokroiłam jednak troszkę, bo jak on jest, wiecie, taki długi w całości, to się źle miesza po prostu z tymi składnikami, więc jakbyście robili, to po prostu sobie pokrójcie, pokrójcie te, ten, te kluseczki. Wkładam do lodówki do schłodzenia. I kochani, to chyba wszystko w dzisiejszym filmiku. Ja wiecie co, zrobiłam sobie już makijaż. Mam nadzieję, że tu dobrze coś widać, bo tutaj od jednej strony mam światło, tutaj od drugiej nie mam. Także tak może na chwilę zrobię. Zrobiłam standardowo tymi kosmetykami, które już widzieliście. Tą bazę użyłam sobie ostatnio, którą chyba na urodzinki.
Dostałam. Podkład dzisiaj Catrice. No i ogólnie te wszystkie kosmetyki, które, które używam cały czas. Usta mam mega, mega suche, nie mogę sobie poradzić z tymi ustami. Posmarowałam Neutrogenem, ale mam tutaj takie skóreczki niestety. No i na ustach nałożyłam ten Banana Beauty, tą pomadeczkę. Słuchajcie, za oknem <laughs> bardzo mgła jakaś, słuchajcie, nadciąga, nie wiem co to <laughs> będzie. A ja już, tak jak mówię, kończę filmik na dzisiaj. Sałatka zrobiona, udka będę sobie włączała za jakieś pół godzinki, bo w tej chwili jest pół do czwartej, za jakieś pół godzinki. No już praktycznie, słuchajcie, jestem wyszykowana, włoski sobie troszeczkę tutaj wyprostowałam, żeby to jakoś, wiecie, wyglądało. Makijaż zrobiony. Jedynie co mi zostało, no to coś tam z szafy wynaleźć, jakąś może sukieneczkę. No zobaczę jeszcze, jak tam się będę czuła. Chciałam sobie jeszcze pomalować, zrobić, wiecie, pedikir. <laughs> Czy pedikir mam zrobiony, tylko że mm, muszę sobie chyba pomalować paznokcie, bo nie wiem właśnie, czy nie założę cienkich rajstop, to żeby to jakoś tak ładnie wyglądało. To bym sobie jeszcze może, jak zdążę, to pomaluję właśnie paznokcie. No i mówię, no ja coś tam z szafy wyciągnę do ubrania i, i będę gotowa. No i kochani, <laughs> nadszedł czas. Ostatni film będzie to w tym roku. Będziemy się już widzieć w nowym roku. Ale jeszcze zanim do tego dojdzie, to oczywiście przychodzę do Was z życzeniami. Chciałabym życzyć Wam wszystkim szczęśliwego nowego roku, Wam i Waszym rodzinom. Oby był ten rok lepszy niż ten, żeby już się, wiecie, skończyło to wszystko, co złe, niedobre i żebyśmy po prostu wrócili do normalności. Mówię oczywiście o pandemii, sprzed tej całej pandemii. Także mam nadzieję, że życzenia się spełnią i, i będzie nam lepiej się żyło. Także dużo zdrowia, dużo szczęścia na nowy rok, dużo miłości no i spełnienia marzeń najskrytszych, no i realizacji <laughs> noworocznych postanowień. I dziękuję Wam bardzo za oglądanie, za ten cały rok wspólnie spędzony. Gdyby nie Wy, mnie by nie było, no bo ja, co ja bym sobie nagrywała filmiki i kto by je oglądał. Także dzięki Wam istnieję, dzięki Wam nagrywam, dzięki Wam mam motywację do nagrywania. Dziękuję z tego miejsca, z całego oczywiście serca za każdy komentarz, każdy like, każdą subskrypcję. Dziękuję kochani i zapraszam serdecznie do oglądania moich filmów w przyszłym roku i widzimy się oczywiście, <laughs> nie wiem czy jutro, jutro może będę odpoczywać, ale widzimy się w kolejnym dniu i to już będzie nowy rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Do zobaczenia, kochani, trzymajcie się ciepło, pa pa.